Sure.
Chłopaki, bo się nam rozpierdoliło to. Come on, zebrać się.
Tak, dobiegać do mnie, za daleko jesteście. Musicie być zaraz za mną. Jak nie będziecie blisko mnie, nie będziecie gotowi do walki.
Tata daje nam moc. Jego perk 2 metry dalej już jest nieaktywny.
Into the point.
O kurwa.
Ski bopyk.
Ale, <laughs> ale buki, ale bym se zrobił boazerię. Możemy tu wrócić potem, po te kłody?
<laughs> Nie wiem, tartaku jeszcze nie otworzyli tu. Na razie się biją tu.
Spoko, tyle nas jest,
Na skup się wie.
Dobra, Punkt teraz chyba?
Se potniemy.
Nie, znaczy oni jeszcze biegną po tym punkt. Nie wiem, co tu się dzieje.
No LFL chyba już jest w punkcie.
Nie, teraz biegną, bo widzę gwiazdkę, widzisz? Gwiazdka to zawsze jest prowadzona.
No.
Jak ja.
Ja widzę tylko jedną gwiazdkę.
Gwiazdę w moim sercu.
Oh shit. To chyba mówisz, że
Funny blue fuck with the one star.
Księżyc jest gwiazdą?
<laughs> Tak.
Tak.
Dla tych biedniejszych rejonów. O, a tu coś wybudowali. Tu coś wybudowali, tego nie było jeszcze, jak tu byłem ostatni raz.
Panie, to sama patodeweloperka budowała.
Styropianowce.
Quick By for right, march, by for right, by for
Quick time forward. By for right, by for right, march.
Hold, far Company, make ready, left face, take aim, take aim.
Hold. Face left, make ready, take aim.
Company, Fire! Charge!
Charge!
Did you guys shoot at us? Who are you guys shooting at exactly? I'm not clear.
Get your smelly ass back to Ohio.
Kurde.
I give you Yankee. I give you Yankee. My grandfather was a rebel.
Że tak powiem, salwa trochę nie trafiła.